Proszę Państwa, będę musiał akurat naszego tutaj koleżkę trochę skrytykować, bo ja słyszałem, że mój kanał ogląda. Bardzo się cieszę, panie Kosmiczne Opowieści, że pan mnie ogląda. Bardzo się cieszę. Muszę pana skrytykować, użyję, żeby oczywiście nie mówili mi pod filmem, że jestem faszystą, nazistą i Adolfem Hitlerem, więc ciekawe to jest, dlaczego ja używam Świadków Jehowy Biblii będę używał. No wiadomo, ja się ze świadkami nie zgodzę, bo ciągła walka z rasizmem, antysemityzmem, chociaż ciekawe, że źle mówią też o Żydach, i z rasizmem, ksenofobią i tak dalej, i z nacjonalizmem, faszyzmem to jest jakaś głupota, przepraszam. Drodzy świadkowie, nie obrażam was, dobrze, że wy jesteście przeciwni aborcji, przeciwko homoseksualizmowi, niech wam te, ale ja lubię krytykować te poglądy, z którymi się nie zgadzam. A tutaj właśnie dlatego dostanie po łbie troszeczkę mój koleżka. Dziękuję, że mnie oglądasz, a teraz cię skrytykuję.
Popularnych mitów na temat Biblii. Obojętnie, czy jesteśmy wierzący, czy niewierzący, praktycznie
No bardzo się cieszę, jestem wierzący, wróciłem do kościoła prawosławnego dzięki mojemu tutaj przyjacielowi i koledze panu Jankowi Podakowskiemu. Pozdrawiamy na filmie. Ale musimy teraz musimy iść do przodu.
w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą.
Dobra, przepraszam, muszę naprawdę cofnąć, bo ja wam już...
A zasadził zjadł.
Niestety YouTube nie mogę wysłać SMS-a, bo YouTube mi nie daje tego zrobić. Przykro mi, panie Kosmiczne Opowieści, nie będzie to długie film. Trzeba warto skrytykować, więc teraz musimy coś zrobić.
A wtedy otworzył im się obojgu. Powiązanie jest bardzo proste. Każdy z widzów wie, Adam i Ewa mieli dwóch synów, Kaina i Abla.
Dobra, to już wiemy.
Obaj bracia złożyli Bogu ofiary.
Dobra.
James Kogel, profesor literatury hebrajskiej oraz Biblii, a także Mary John Winleaf, profesor studiów religijnych. Opis ten sugeruje, że autor tekstu wiedział o istnieniu innych ludzi, lecz ludzie ci nie mieli dla niego żadnego znaczenia.
Dobra, wiemy. Dobra, teraz dajemy coś.
Także znany nam wizerunek szatana jako czerwonej postaci z rogami, kopytami oraz widłami to tylko i wyłącznie mit. Wygląd szatana nie został nigdzie opisany w Biblii.
Niestety muszę to powiedzieć prawdę, ale no musi być jakąś przerażający, więc jak on ma być pokazywany jako mała dziewczynka, która liże lizaczka? Czy jako monster, który może cię w każdej chwili zamordować, a nawet kurde doprowadzić do tego, że przed śmiercią będziesz miał naprawdę stracha normalnie jakby, że bardziej ten strach cię zabije niż cię zamorduje. No akurat tutaj jest prawda, więc nie chcę się tutaj akurat dyskutować.
Dopiero od IX wieku naszej ery szatan często był pokazywany w sztuce chrześcijańskiej jako wymysł z rogami, kopytami, owłosionymi nogami, ogonem oraz trzymającym widły.
To jest prawda.
W Biblii nie ma też ani słowa na temat czyśćca. To idea powstała w teologii katolickiej dopiero w XII wieku.
Prawda?
Co ciekawe i co może się wydawać niesamowite, w Biblii nie ma też ani słowa o tym, że aborcja to morderstwo.
Kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo. Przykro mi, kosmiczne. To jest kłamstwo. Muszę się, żebyście znowu nie ciągle, żeby no, pod moim adresem nie był faszyzm, muszę coś dać te osoby, które... Dobra. Kłamstwo.
Co Biblia mówi o aborcji? Biblijna odpowiedź. W Biblii nie występuje słowo aborcja. Jednak z wielu wersetów można się dowiedzieć, jaki jest pogląd Boga na życie ludzkie, w tym życie nienarodzonego dziecka. Życie jest darem od Boga. Ceni On każde życie, również życie dziecka w łonie matki. Dlatego kiedy ktoś celowo zabija nienarodzone dziecko, jest to równoznaczne z morderstwem. Prawo Boże dane Izraelitom mówiło: jeżeli mężczyźni biją się i wyrządzą krzywdę kobiecie w ciąży, tak że ona przedwcześnie urodzi, ale nikt nie umrze, to sprawca musi zapłacić odszkodowanie, jakiego za zgodą sędziów zażąda od niego mąż tej kobiety. Ale jeśli ktoś poniesie śmierć, to należy dać życie za życie. Wyjścia 21, 22 i
Dobra, damy psalm rodzajów najpierw. No muszę tam użyć, żeby potem nie było krzyków. Dobra. Jeżeli ktoś przeleje krew człowieka, to jego krew też zostanie przelana przez człowieka, bo uczyniłem człowieka na swój obraz. Dobra, to już jest. To jest pierwsza Mojżeszowa 9, 6 rodzajów wśród świadków, ale dajemy coś inaczej, psalmów teraz. U ciebie jest źródło życia, dzięki twemu światłu widzimy światło. No, dajemy dalej. No, tak bywa.
23. W przypisie czytamy: Z niektórych przykładów wynika, że to prawo odnosiło się głównie do tego, co się stało z matką, a nie z płodem. Tekst hebrajski dotyczy jednak zgonu matki albo dziecka. Koniec przypisu.
Już?
W którym momencie zaczyna się życie? Dla Boga życie zaczyna się w chwili poczęcia. Z Biblii wynika, że Bóg traktuje nienarodzone dziecko jak odrębną osobę. Rozważmy kilka przykładów pokazujących, że dla Niego nie ma różnicy między życiem dziecka w łonie matki, a życiem dziecka, które się już urodziło. Król Dawid pod wpływem Ducha Świętego powiedział o Bogu: Twoje oczy widziały mnie nawet wtedy, gdy byłem zarodkiem. Psalm 139, werset 16. Zanim Dawid się urodził, Bóg traktował go jak żywą osobę.
Jeszcze przed
No to opowieści ten... Dobra. Dobra, przypuśćmy. Ja traktuję psa jako żywą istotę. To dla mnie to jak go zabiję, to jest morderstwo, czy nie?
narodzinami Jeremiasza Bóg wyznaczył mu specjalne zadanie. Powiedział do niego: zanim cię ukształtowałem w łonie matki, już cię znałem, a zanim się urodziłeś, już cię uświęciłem. Uczyniłem cię prorokiem dla narodów. Jeremiasza 1:5. Pisarz biblijny Łukasz, który był lekarzem, użył tego samego greckiego słowa zarówno w odniesieniu do nienarodzonego dziecka, jak i noworodka. Czy Bóg może przebaczyć komuś, kto zdecydował się przerwać ciążę? Jeśli ktoś przerwał ciążę, Bóg może mu przebaczyć. Jeżeli taka osoba przyjmie pogląd Boga na życie, nie musi już żyć w poczuciu winy. Jehowa jest miłosierny i współczujący. Jak daleko jest wschód od zachodu, tak daleko Bóg odsunął od nas nasze przewinienia. Psalm 103, wersety 8 i 12. Jehowa przebaczy każdemu, kto szczerze żałuje popełnionych grzechów, w tym aborcji. W przypisie czytamy: Jehowa to
Dobra. No. To już nie trzeba więcej już czytać, więc na pewno, panie, jak się nazywa, opowieści kosmiczne. Dobra, czytamy dalej, bo lubię strasznie długie filmy, bo wtedy dużo mnie ludzi ogląda. Dobra, dajemy dalej.
Jeszcze jeden mit odnosi się do Świętego Grala. Otóż Księga Rodzaju, rozdział 6, werset 20.
Dobra, to już wiemy.
Coś czytamy o 7 parach. Chwilę później znów jednak czytamy o jednej parze. Mamy tutaj do czynienia albo z błędem, albo z tym, że skompilowano tu dwie różne historie o Noem opisane przez dwóch autorów. Część biblijnych komentatorów, na przykład erą. Wszystkie początkowe zbiorczo o kolejnych 8 mitach związanych z Biblią. Otóż miliardy ludzi wierzą, że początkowe biblijne historie z Księgi Rodzaju to oryginalne historie. Zdaniem naukowców początkowe biblijne historie z Księgi Rodzaju zostały spisane pomiędzy VII a VI wiekiem przed
Po pierwsze, według naukowców nie myl, między 14... Nie, to był między 14 a 13 przed naszą erą, a potem to leciało jakoś. Pierwszy, jeżeli chodzi 14-13 przed naszą erą.
A pierwszy chyba ten Nowego Testamentu to był rok 40 naszej ery. Więc proszę nie kłamać tutaj w tej sprawie.
Naszą erą. Wszystkie początkowe historie, stworzenie świata, stworzenie człowieka z gliny, ogród Eden, Kain i Abel, przedpotopowi patriarchowie, potop, wieża Babel oraz zniszczenie Sodomy i Gomory.
Po pierwsze, wieża Babel mogła istnieć, po drugie, potop też mógł istnieć. Przed potopowi patriarchowie też na pewno. Zniszczenie Sodomy i Gomory też, to już jest jakieś podejrzenie. Ogród Eden. Kain i Abel też tak mi się wydaje. No, Ogród Eden możliwe. Znaczy, ja jako chrześcijanin wierzę, tylko ja bym nie chciał, żeby potem mnie ciągnęli do tego, że jaki masz na to dowód. Dobra.
Z niezrozumiałych powodów miliardy ludzi o tym nie wiedzą, pomimo tego, że jest to podstawowa wiedza dla każdego historyka, religioznawcy czy historyka religii. Naukowcy tacy jak Samuel Noah Kramer, David Leeming, John Evenson, Wilfred Lambert, John McDermott i setki innych napisali
Po pierwsze, John McDermott to nie jest naukowcem, a ta połowa, którą wymieniłeś, raczej to początkowi to tym działem się nie zajmowali, albo im nawet było trudno, a reszta, to oni sami mówią, że to jest trudno właśnie powiedzieć. Naprawdę, czytaj wiele, a nie zajmujesz się jakimiś tam gmiotami. Przepraszam, szanuję ciebie, ale to już było przegięcie pały z tym filmem.
na ten temat całe tomy prac naukowych. Mamy zatem dość osobliwą sytuację, kiedy to oryginalne historie z Mezopotamii są przez większość ludzi uznawane za mity, legendy oraz fantazję. Ale kopie tych samych tekstów powstałe ponad 1000 lat później są uznawane za prawdziwe oraz za Słowo Boże.
Dobra, Sumerowie i Mezopotamia było 3000 lat temu, a Biblia mówi, że... Czekaj, to było 5 lub 6 wiek. Mezopotamia upadła już dawno, a ty mówisz, że to 1000 lat temu późniejsze. To już się w tym gubisz. Po drugie, no co mogę powiedzieć? No to już jest trochę śmieszne w tym wszystkim, bo Bo to wszystko nie jest takie same. Przeczytaj, dowiesz się dlaczego. Dobra, dajemy dalej.
Pamiętajmy zatem, że oryginalna biblijna historia zaczyna się dopiero od Abrahama, a to, co spisano wcześniej, to tylko i wyłącznie kopie starszych tekstów z Mezopotamii.
Po pierwsze, Abraham nie napisał Biblii. Dziękuję.
Z drugiej jednak strony z pewnością słyszeliście wiele razy, jak część osób mówiła, że Biblia to w gruncie rzeczy same bajki, mity, opis niestworzonych historii, które nigdy nie miały miejsca. To kolejny mit. Nie znajdziemy bowiem żadnego naukowca, który podpisałby się pod takim stwierdzeniem.
Dobra. Tutaj mity, tutaj nie. No ty decyduj się, kurde!
Przeciwnie, w ciągu ostatnich 150 lat archeolodzy oraz historycy odkryli setki dowodów istnienia biblijnych miejsc, bitw oraz postaci. Dobrze sumują to dwa artykuły z anglojęzycznej Wikipedii widoczne na ekranie.
No. Jeszcze dodać Sodomę i Gomorę, którą prawdopodobnie istniała, no. To nawet sam naukowiec powiedział, że tak mogło być. No i wieża Babel. Pamiętaj o tym, ja cię nie krytykuję, masz bardzo dobre filmy, tylko przestań nakładać. Właśnie to się dzieje, że lewactwo właśnie niszczy tych ludzi, niszczy nawet youtuberów. Na szczęście jest jakiś opór, na przykład powiem o Karolku, że naprawdę, czy lub o Nowym Hejterze, że jest jakiś super opór. YouTuberzy dają bardzo spory opór, bo to tak jak kibice, oni są zorganizowani. I taki youtuber musi wiedzieć, co mówi. No nie może być taki szur youtuber, że on pierniczy jak więc i tak dalej. Tylko przestań małpować tych kurde, bo co, boisz się, że ci zbanują? To pójdź na CDA. Masz bardzo dobre filmy, tylko ten ci się jakoś nie udał, no w połowie. No naprawdę, no. To już jest katastrofa, no. Oglądam jego, no tak jakbyś się odcinał tych, nie, ja nie jestem szurem i tak dalej, ale nie bądź tym szurem, nie dawaj się lewactwu i tak dalej. No tak jak mówię, no życie na przykład uznawane było od poczęcia, początek rodzimowierczej Persji lub w krajach słowiańskich, a nawet krajach nordyckich, więc tutaj nie dawaj się. Ja nie chcę słyszeć jakichś tam wielkich szurów, wielkiej Lechii czy jakichś innych turbokatolików lub turboprotestantów. Historia jest historią. I jej nie zmienisz, nie zmarzysz jej, nie zmarzysz jej. Historia już jest tatuażem, nikt jej nie zmarze. Nie da się tak zapomnieć. I bardzo cię proszę o jedno. Daj jakieś inne super filmy, a nie takie gmioty.